Ach, siema, siema.
No ja zapłaciłem wczoraj 80 parę i też miałem za to, wiesz?
Mam kolejny weekend.
Za papier toaletowy chyba.
Kolejny weekend w górach.
No i za te tabletki do
Tym razem z Jaśkiem. Tam idzie z tyłu. O.
Bo nie chcę brać, bo nie lubię proszku.
Tam właśnie gada przez telefon. Idziemy sobie z Korbielowa do Hala Mędralowa. Coś takiego jak Hala Mędralowa. Pogoda póki co bardzo fajna.
No.
Słoneczko świeci. Jest godzina w tej chwili 14.
O, no to fajnie, bo
Mamy na liczniku 8 km.
teraz syna.
Autko w Korbielowie udało mi się zostawić na prywatnej posesji, za zgodą oczywiście. Także fajne, fajne miejsce, auto bezpieczne.
Wiadomo, tam później trzeba to by było, ale to generalnie nie
No, plan jest taki, że pod wieczór koło 17-18 będziemy na hali Mędralowej. Tam jest bacówka. Śpimy albo w niej, albo w bacówce,
Tam później w domu. Przepraszam, czasem
albo w lesie. No ja mam hamak i tarpa.
swojemu
To co właśnie niedawno odebrałem od kuriera i będą testy.
bólu. No, ten
Ale zobaczymy jak będziemy na miejscu, o której to, jaka będzie godzina, no i jaka będzie pogoda. Bo na razie, tak jak mówiłem, pogoda fajna, ale gdzieś koło 16 widzę, że mogą być przelotne deszcze.
chciałbym na trudne tematy a nie tego się będę.
Jak intensywne, to się okaże.
No, wiem, że wiele tematów to telefon trudny.
Także my na razie idziemy sobie dalej. Jasiek dalej. O, tam, tam, tu.
Trudniejsze jeszcze zrobić na pewno. Jeżeli się nie gniewasz, no to
Dalej nawija. Nie będę mu przeszkadzał. Idziemy sobie dalej przed siebie. Turystów z początku żeśmy mijali zero. Dopiero teraz po 5 kilometrach gdzieś marszu zaczęli się turyści pojawiać. Dość sporo turystów, sporo płci żeńskiej.
teraz to wiesz.
W grupkach takich jedną żeśmy spotkali kobietę, która właśnie przechodzi szlak beskidzki. Zostało jej 2 dni. Bodajże tam do Wisły gdzieś on się chyba kończy, czy coś takiego. Także pozdrawiamy Cię, jeśli to będziesz oglądać, to pozdrawiam Cię i szacun, wielki szacun za ten szlak.
Bo naprawdę idziesz solo 13 dni, tak? 13 dzień mówiła, że idzie. No także powodzenia i pozdrawiam Ciebie i wszystkich. Do następnego.